Siemanko, z tej strony Kacper. Dzisiaj nagrywam sobie Brawl Stars, ze mną jest jakiś Miłosz, zapisał, czy może ze mną zagrać. Dobra, napiszę mu, że na, już nagrywam. Sorry, że długo nie nagrywałem, ale byłem na wakacjach i wiecie, o co chodzi sami. Dobra, Miłosz, wyjść do łoska, do łoska. No właśnie, dobrze Miłosz mówi. Łapka i subek! Pięknie, bardzo. Patrzcie, jaki on ma tu Paladyna Surge'a. Boże, co jeszcze on ma? Ja cię... Panie Boże, ile on ma gemów. Dobra, gościu. Y, bierz mi te... Nie, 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 nie Jessie, nie Jessie. Muszę nabić tą rangę głupią na Mortisie. Dobra, ze mną. Sorry za katar, bo trochę przeziębiony jestem. Dobra, dobra. Dawaj mi łoż. Oż w D. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Nie, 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 nie. Wiedziałam, że na tą mapę Mortis jest w ogóle do bani. No nie, Miłosz chyba wywaliło. Kurde. W sensie Miłosz, nie znam go naprawdę, tylko teraz pisał, czy ma, nagrywam na YouTube'a. Powiedziałam mu, że tak. Dobra, lecę, lecę, lecę do krzaków. Czy mam jakieś inne wyjście? Nie. Kurde, ból. Ból to jest tragedia. Muszę tego Bu dojechać. Jak Bu dojedziemy, to jest git. Ojej. Co się na tej mapie dzieje w ogóle? O nie, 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 nie. Nie. Wiedziałam, że to będzie zły pomysł grać Mortisem, ale nie miałam innego wyjścia. Sorry, Miłosz. Mm. O Boże, w co ja weszłem? Poczekaj, Miłosz. Może wezmę takiego Broka. On tu się smuci, wiadomo, ja też. Niestety mi nie idzie już tak dobrze, ale na tą mapę wiedziałam, że Mortis przecież jest fatalny. Dobra, Miłosz. Nie ma, nie ma co płakać. No, pięknie. To się nazywa gość malinowy. Normalnie. Dobra. O Boże. Boże, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Dobra, widzę, Miłosz ich tam klepie, bęk, dojechane. Dojechany. O Boże, o Boże, panie, panie, panie. Dobra, wale, wale, wale. Trzeba tego Leonidasa pokonać. So real? Please, nie dojeżdżajcie mnie, no bo ja mam...
Kurde, co jest? Nie tak. Poczekaj, Miłosz, sorki. Kurde, na tą mapę kto by dał dobry. Dobra, na nie wjeżdża. No, jaki mam awatar na YouTubie? Z, jak, się, jak zna Inazumę, to wie. Napisałem, czy ma Messenger. No, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł brać Gale'a. Aha. Kurde, <clears throat> jakbym miał Messengera ludziska, to bym miał ułatwienie z nim. Mógłbym mu napisać to czy to. Dobra, gramy, gramy. Napiszę mu, a ile ma lat? Ile ma lat? Dobra, zrobię cięcie i żeby nie podawać jego, no, tożsamości. Dobra, jestem już po przerwie. Kurde, ktoś może dołączyć, jak chce. Dobra, Miłosz mówi chwilę. O, Peter jest, o kurde. Mhm, dobra. Peter, chciałbym cię teraz dodać, tylko że no sorki, ale nie mogę. Nagrywam filmik. No dobra, to później może z Piotrem nagram. Jak, jak chcecie, żebym nagrał film z Piotrem, zostawcie pod tym filmem chociaż dwadzieścia łapek w górę na pocieszenie. Dobra. Kurde, co, kogo by tu wybrać? O panie. Bula to nie, ból to będzie hardcore, no, no. Może, może Kolcika. No, aha, bo on odpala laptopa. Yy, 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 tylko po co laptopa? Aha, bo może nie chcę z Brawla wychodzi, no dobra. Nie, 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 nie chcę z tego wyjść. Jak z tego wyjść?
Dzień dobry, panie R M F F M, kurde. Jak widzicie, ulepszyłem, no nie widzieliście, ulepszyłem ostatnią Piperę na Star Power. Niestety mi nikt nic nie do niej, do niej dropnąć. Nie wiem, o co kaman. Mam kurde szansę na gadżet dwa kropka coś i kurde na Star Power jeden kropka coś. Ludzie no. Obczajcie. No i dalej nie chcę nic totalnie dropić. Nie, nie Zuma, tylko Inazuma. Boże, co za typ. Nie no. Yy, spoko, lubię go. Poczekajcie. So, sorki, pomyliło mi się, mama wołała mojego tatę, nie mnie. Czasami się zdarza. No to może by wpisał Inazumę, a nie na Inazumę, ja pięt. Ale dobra, no każdemu się pomyli. Ale ma Paladyna Surge'a, o co chodzi? Nie. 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 Skąd? Nie. Nie. <laughs> Dlaczego? Skąd ten gościu ma takie skiny, kuźwa, do jasnej, ciasnej goście, o co chodzi? To jest jakiś... To jest jakiś... Kosmorobot. Patrz na to, kurde, patrz. No dawaj, gramy. Ja pintol, ludzie. Skąd on ma tyle skiny uwy? Kuźwa. Ym, no, sorry za przekleństwo. Nie dość, że jakiś yy, kurde ośmiobit zainfekowany. Nie może znaleźć. Mhm. Dlaczego on ma tyle skin? Leona Wilkołaka, o co kaman. Ja cię nie mogę, ten, Jezu, co to jest? On ma osiem lat. Co jest? O co chodzi, ludzie? To jest jakieś szaleństwo. Nie? Nie. Haj, wiedziałem, że ty tu będziesz. Nie spodziewałeś mi się tu, co? No nie, no ten sen... Sandy mnie zabił. Miłosz coś to odwalił.
Robię cięcie. Już poczekaj. Okej. Ma Star Powerek do Gale'a. Git siema. Gitara siema. Let's go. Miłosz, ruszaj się, bo na, zaraz znowu przegramy. Ią, ią, ią. Kurde. Pomóż, pomóż, pomocy. Noż, kurde, jak ja nie, nienawidzę tego tika, że on tymi. Miłosz, weź tam co, coś próbuj. Musimy chociaż na jednym odcinku wygrywać. Musimy. O, Leon. Mhm. Czego mógłbym się spodziewać? Kurde, tego tika nie mogę dogonić. Kurde, już mnie wkurza. Dobra, tych dojeżdżamy. Dobra, pyk, pyk, pyk. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. No nie, zniszczył moją wieżę. Zesteamował, pięknie. Tylko że teraz, teraz, uwa- żebym ja nie zginął, proszę. Nie, nie. Ale próbowałem coś zrobić. Tylko że nie miałem... Zaatakował mnie ten głupi Rico, shit. Rico, Rico. O, aha. Miłosz chciał mi zostawić, ale niestety musiał zebrać po burze. O tak, o ja, o jeju. Kurde, masz Miłosz do pomocy wieżyczkę, dużo ci nią nie pomogę, ale... Nie, Miłosz, nie zgin, tylko ty. Uciekaj go, chłopie, uciekaj. Ja, oni nas rozmiotą, tamci. No, chyba że jakimś cudem nam się uda z Miłoszem. Pyk. Let's go. Nie, głupi, to znaczy nie głupi Leon, tylko Leonidas za... Nie, nie, no nie, już zgin. Mhm. Kurde, co jest teraz się dzieje, że co chwilę przegrywamy? O co chodzi? O co kaman, guys? Ostatecznie biorę kruka. Aha, że wpisał i dupa, czyli że dupa, czyli wiecie o co chodzi, że nie może znaleźć tego. Okej. Dawaj, gramy, nie ma czasu na za bobodany. <laughs> I tyle.
Dawaj, miłość, jedną gierkę wygrajmy. A jaki ty masz najniższą rangę na... Co jest dwudziesta piąta ranga na ośmiobitowcu? Co jest w ogóle? Ja pintole, co za typ. Dobra, ja biorę Leonidasa. Jaki masz awatar na YouTubie? Gościu, mówię ci awatar i na Zoomy awatar, Boże. Oj, oj, oj. On nie wie, czy ja jeszcze nagrywam, czy... Yy, yy, całej drużyny. Całej drużyny. <laughs> Muszę mu napisać, bo on chyba może w końcu znajdzie ten ludziska. Powiem mu, że yy, yy, dobijamy, dobijamy yy, pięćdziesiąty pierwszy poziom w karnecie. Mamy jakiś... Miałeś kiedyś nick w Brawlu? Yy, mam. Jaki miałeś kiedyś nick w Brawlu? Yy, kiedyś. Kiedyś. Kiedyś miałem, o kurde, zapomniałem. Miałem Kacpidex chyba. Nie, Ka-, Kacpi chyba. A teraz Leonardo. Nie wiem, czemu się nazywam Leonardo. Kiedyś miałem Kacpi, a teraz Leonardo. No, no jaki mam nick wymyśl? I patrzcie, czemu trzeba za sześćdziesiąt gemów zmienić nazwę. Komu się to opłaca? Naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dołączajcie też do klubu Spoko Team. Każdy ma od razu zastępcę dowódcy. No, tu inni już odchodzą, bo wiecie, o co chodzi. Dam mu łapeczkę w górę. Oh yeah. Dobra, dawaj, gor-, mordo. Miał to. Aha, dobra. Dawaj, gramy, mordeczko, bo już zaczyna się rozweczko.
Napiszę może jeszcze jedną gierkę i kończę odcinek. Dawaj. Jedną gierkę. I kończymy. Edyt inny ek. Dawaj jedną gierkę i kończymy odcinek. Szybko, mordo, bo ja muszę niedługo nabić dwudziestą czwartą rangę na Leonie. No szybko. Mam. No kurde. Dobra, masz, mam, masz, dobra, masz. I dawaj gramy gierę. Jej, Paladin Surge. <laughs> I niby on ma osiem lat. Ja cię. O panie. Dobra. Chociaż tą gierkę wygrajmy. Bang. Bomba. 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 Bomba leci. Miłosz, uważaj. Bomba, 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 bomba. Pięknie. Jeśli wam nie przeszkadza, to będę tak mówił, bo y, spoko nawet mi idzie. Bomba, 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 bomba. Tu się Frank kampi, Miłosz. O panie. Muszę pomóc Miłoszowi. Miłosz, nie zgiń. O shit. Kruk! No, wy kurde chamy. Zabiliście Miłosza, a ja. Chamstwo z was jest, kurde, tyle wam powiem w temacie. Tak, kam się, kam się na nie, kurde, kam się na nie. Pięknie, Miłosz. O nie, Dżin, Dżin. Który to prawdziwy? Tamte, ten jest prawdziwy, ten coś tam kampi, kurde, myśli, że... Aj, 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 ultę zmarnowałem, dobra, ten jest. Musimy jedną grę wygrać, nie ma wyjścia. Chociaż jedną dajcie nam wygrać, no please! Aj, aj, aj. jedenaście parkiubów mieli, co? Dobra, to by było na tyle. Żegnam się z wami. Trzymajcie się, powodzenia. I do następnego odcinka.